Na rynku złotego widać w poniedziałek stabilizację. Euro nie było w stanie w zeszłym tygodniu pokonać wsparcia przy cztery pięćdziesiąt siedem. Natomiast przy dolarze mamy w dużej mierze kopiowanie ruchów z euro-dolara. A jeżeli chodzi o właśnie euro-dolara i rynki globalne, to tutaj w zeszły tydzień to taki troszkę roller coaster, jeżeli chodzi o odczyty danych z U S A. Przypomnę, lepszy indeks I S M dla przemysłu, potem słabsze A D P, ale niepotwierdzone w danych Departamentu Pracy, które wypadły lepiej od oczekiwań i w efekcie no, rynki reagowały w ten sposób, że im dane były lepsze, tym dolar był silniejszy, im były słabsze, tym to było odwrotnie. Ale tak czy inaczej, prawda jest taka, że niezależnie od tego, jakie dane się będą pojawiały z U S A w najbliższym czasie, to i tak Fed będzie robił swoje. Swoje, czyli już w połowie czerwca podwyżka stóp procentowych w U S A o pół punkta procentowego i podobny ruch w końcu lipca. Więc w pewnym sensie to jest dyskontowane i sądzę, że to niekoniecznie musi dolara dalej umacniać, co by w teorii dawało jakąś przestrzeń właśnie złotemu do umocnienia, chociaż tutaj widzę pewien, pewne zagrożenie, pewien problem, to posiedzenie naszej R P P już w najbliższą środę i kwestia skali podwyżki stóp procentowych. Jeżeli chodzi właśnie o ten ruch, być może nie będzie tego, co rynek by chciał widzieć, tak? Przypomnę, że jeszcze kilka dni temu mediana oczekiwań wynosiła pół punkta procentowego, teraz te oczekiwania wynoszą siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, czyli że stopa wzrośnie z pięć dwadzieścia pięć do sześć zero po środzie. Natomiast ja się trochę boję tego, że to będzie mniejszy ruch. To będzie mniejszy ruch, że Rada zacznie się obawiać o, o spowolnienie gospodarki, gdyż no, jak spojrzeliśmy sobie w zeszłym tygodniu na indeks P M I dla przemysłu, już te pierwsze sygnały hamowania w naszym regionie, bo te P M I były słabsze i dla Polski, i dla Węgier, i dla Czech, zaczynają się pojawiać. I też druga sprawa, że Rada powinna zachować sobie jeszcze taką przestrzeń do dalszych podwyżek stóp procentowych, które powinny mieć miejsce na jesieni i na przełomie roku. Dlaczego? Ponieważ Fed będzie te podwyżki ciągnął cały czas do góry I Europejski Bank Centralny również te podwyżki będzie ciągnął pewnie też dalej na jesieni, więc żeby złoty mógł pozostać względnie stabilny, to, to po prostu Rada te podwyżki też będzie musiała dokonywać późną jesienią. Więc być może mniejszy ruch teraz pozwoli zachować margines na te kolejne ruchy na jesieni. A jeżeli chodzi o kwestię związaną z nieśmiertelnym już K P O, w zeszłym tydzień pokazał, że dużo hałasu o nic. Złoty na informację o podpisaniu tutaj tych, powiedzmy sobie, umów odnośnie K P O nie zareagował, a to dlatego, że pieniądze do Polski popłyną najwcześniej na jesieni, w związku z tym teraz nie ma pod co tutaj dalej grać.